Szczęść Boże, siostry i bracia. Enoch, Kolumbia, pierwszego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Orędzie Maryi, Uświęcicielki. Moje ukochane dzieci, niech pokój mego Pana zawsze będzie z wami. Maleństwa, zbierzcie się wokół waszej matki i wspólnie odmawiajmy mój różaniec święty, błagając Ojca Niebieskiego o zbawienie grzeszników całego świata. Dzieci, grzechy i złość tej ludzkości tych czasów ostatecznych sprawia, że niebo płacze. Tysiące dusz codziennie się potępia z powodu oddalenia od Boga i z powodu modernizmu tego świata, który do cna niszczy wiarę i bojaźń Bożą. Światowe zmartwienia, wysiłki i pośpiech oraz żądza posiadania pochłaniają ludzkość. Brak modlitwy, niespełnianie Bożych przykazań, pycha, materializm, brak miłości i desperackie poszukiwanie bożka pieniądza doprowadzają ludzi tych czasów ostatecznych do zagubienia wartości moralnych, społecznych i duchowych. Duch Pański zostaje zastąpiony światowymi bożkami. Wiele domów i rodzin dziś dryfuje z prądem z powodu braku zaangażowania wielu ojców na rzecz Boga i swoich dzieci. Moje maleństwa zatracają się z powodu modernizmu i z powodu bożka technologii, który kradnie przestrzeń modlitwy i rozmowy w domach. Ogromna większość pasterzy domów, to jest ojców rodzin, dziś bardziej zajmuje się zaspokajaniem potrzeb materialnych swoich dzieci i swoich domów niż dawaniem miłości. Zaniedbują kierowanie i edukowanie moralne i duchowe swoich rodzin, by chodzić, szukać bożka pieniądza. Da się policzyć na palcach domy i rodziny, w których się modli i rozmawia, w których znajduje się czas, by posłuchać dzieci i poznać ich potrzeby i zmartwienia. Przykazania Bożego Prawa są dziś sprawą zapomnianą w sercu wielu rodzin. Codziennie są łamane, ponieważ w domach ojcowie rodzin zapomnieli nimi ewangelizować.
Nie zapominajcie, że dekadencja społeczeństw ma jako swoje źródło rodzinę, ponieważ to rodzina jest pierwszą społecznością stworzoną przez Boga, z której rodzą się pozostałe społeczności. Nie wiecie, jaki smutek odczuwam, moje maleństwa, widząc zniszczenie wielu rodzin z powodu braku Boga w wielu domach i z powodu braku miłości i zaangażowania tylu ojców rodzin względem ich dzieci. Mój przeciwnik wraz ze swymi duchami podziału, odrzucenia i braku miłości niszczy wiele domów. Domy, w których Duch Boży został zastąpiony bożkami tego świata, jest domem, który zniszczy mój przeciwnik. Mówię wam, moje maleństwa, dom, w którym się nie modli, ani się nie poświęca naszym dwóm sercom, Jezusa i Maryi, będzie domem, który się zatraci, gdy rozpętają się dni wielkiego ucisku. Pasterze domów, to wy jesteście odpowiedzialni przed Bogiem za zatracenie się waszych domów. Na co czekacie, by prawidłowo ustawić kurs waszych rodzin? Zacznijcie na nowo wpajać i wypełniać Boże przykazania. Wyznaczcie przestrzeń na rozmowę i modlitwę w waszych domach. Poświęćcie je naszym dwóm sercom i nie zaniedbujcie odmawiania mojego świętego różańca, ażeby Duch Pański na nowo w nich zamieszkał. Pamiętajcie, zaczynają się dni Bożej sprawiedliwości i jeśli w waszych domach nie ma Boga, to duch zły zapanuje nad wami i waszymi rodzinami i nie będzie już można się cofnąć. Niech pokój mego Pana zawsze wam towarzyszy, a moja matczyna ochrona niech was uwolni od wszelkiego zła. Wasza matka, Maryja, Uświęcicielka. Dajcie dzieci całemu światu poznać te orędzia zbawienia i moje siedem zdrowaś Maryjo. Siostry i bracia, Jak zapewne coraz więcej z nas się naocznie przekonuje, rodzina może być naprawdę szczęśliwa tylko wtedy, kiedy jest w niej obecny Bóg. Bez tego nawet pieniądze nie pomogą, a nierzadko nawet pogorszą sytuację. Szczególna odpowiedzialność ciąży tu na ojcach rodzin, których Bóg ustanowił pasterzami dla swoich rodzin. Choć rzecz jasna każda osoba, która się modli o nawrócenie i ocalenie swojej rodziny, jakże często są to żony i matki, jest cennym kanałem Bożej łaski i mocy. Ostatecznie decyzję o opowiedzeniu się za Bogiem lub przeciw Niemu każdy musi podjąć osobiście. Niemniej starający się żyć święcie rodzice mogą wiele pomóc swoim dzieciom, jeśli zechcą one z tej pomocy skorzystać. Jedno jest pewne, jeśli w jakiejś rodzinie nie ma Boga, tam wkracza zły duch, czego skutki są aż nadto boleśnie odczuwalne dla większości z nas. Pan Bóg i Maryja są jednak silniejsi i jeśli im na to pozwolimy, to będą o nas aż do końca walczyć swoją miłością. Nie mam pewności, na czym polega nabożeństwo siedmiu Zdrowaś Maryjo. Bardziej znane jest nabożeństwo trzech Zdrowaś Maryjo, a także siedmiu Ojcze Nasz i siedmiu Zdrowaś Maryjo, ku czci krwi Chrystusa. Siostry i bracia, w imieniu Maryi zachęcamy Was do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia. Prośmy Maryję o światło, co w naszym życiu może stać się darem złożonym naszemu Ojcu, jako przebłaganie za grzechy świata, braci i sióstr i swoje. Do czego, siostro i bracie, zaprasza cię Maryja? Z jakim światłem przychodzi do ciebie twoja miłująca mama? Czy masz siłę i odwagę, by to odkryć? Siostry i bracia, dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję, tak by zgodnie z wolą Boga, naszego Taty, orędzia dotarły do jak największej liczby Jego dzieci. I módlcie się, byśmy dalej w woli Bożej prowadzili ten kanał. Bóg zapłać.